Sobota, dwudziestego piątego stycznia, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszamy do studia Lotto.
Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska.
I Marcin Mańka, bardzo nam miło, że w Dzień Gracza Lotto spotykamy się z Państwem.
A gry i loterie Lotto to szansa na wysokie wygrane, a te padają u nas niemal codziennie.
Lista zwycięzców dowodzi, że nasi gracze wiedzą, jak ustrzelić sporą wygraną.
A o tym, jak wygrywanie może spełnić marzenia, wiedzą sportowcy z drużyny Marzeń Lotto. Między innymi Tomasz Bartnik, strzelec sportowy i reprezentant Polski z Tokio i Paryża.
Conrado Moreno miał przyjemność spotkać Tomka w jego naturalnym środowisku na strzelnicy, a nagranie z tego spotkania obejrzą Państwo zaraz po programie na YouTubie, na naszym kanale Lotto Radość Wygrywania.
Tomek dobrze zna radość wygrywania i smak zwycięstwa. Jest złotym medalistą Mistrzostw Świata, także złotym i brązowym medalistą Mistrzostw Europy.
Pora by nasi gracze doświadczyli tego samego uczucia na własnej skórze. Losowania zaczynamy od Multi Multi. Tutaj liczy się sposób gry i strategia. Dzięki niej szansa na wygraną może być większa. Losujemy dwadzieścia liczb z osiemdziesięciu w Multi Multi. Życzę Państwu celnych strzałów. siedemdziesiąt sześć, szesnaście, pięćdziesiąt trzy, siedemdziesiąt dwa, trzydzieści trzy, siedemdziesiąt cztery, dwadzieścia trzy, pięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt cztery, czterdzieści jeden, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, czterdzieści trzy, sześćdziesiąt osiem, trzydzieści sześć, osiemnaście, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt dwa, dwadzieścia dziewięć. Liczba dwadzieścia dziewięć jest plusem.
W Mini Lotto mamy największą szansę trafienia głównej wygranej, a do zdobycia może być nawet pięćset tysięcy złotych. Losujmy pięć liczb z czterdziestu dwóch. I liczę, że już za chwilę padnie wiele wygranych. Oto wylosowane liczby w Multi Multi. W Mini Lotto oczywiście. trzydzieści trzy, trzy, pięć, czterdzieści jeden, trzydzieści dwa. Kaskada daje aż dwie szanse na ustrzelenie wysokiej wygranej. Na losie znajdują się dwa zestawy dwunastu liczb. Wygrana w jednym z nich może być warta dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. A teraz skupienie strzelca, spokojny oddech i losujemy dwanaście z dwudziestu czterech liczb w kaskadzie. I oto one. osiemnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, piętnaście, jedenaście, cztery, dziewięć, siedemnaście, osiem, pięć, jeden, dziewiętnaście.
Skupienie strzelca, spokojny oddech i taki pistolecik. Chyba wyglądam trochę jak James Bond.
Odrobinę.
<laughs> Bardzo dziękuję. A wracając do naszego tematu, Marysia, z czym kojarzy ci się strzelectwo sportowe?
Hmm. Wiesz co, przede wszystkim z niesamowitą precyzją, skupieniem i tak sobie myślę, że doskonałą techniką.
Jak patrzę na strzelców sportowych podczas zawodów, to mam wrażenie, że są w kompletnie innym świecie. Nie słyszą gwaru kibiców, nie myślą też o presji związanej z wygraną.
Tak sobie myślę, że może stosują jakieś specjalne techniki. Jeśli są Państwo ciekawi, tak jak i my, zapraszamy na materiał. Zobaczymy również, jak na strzelnicy poradził sobie Konrado.
A ja mam nadzieję, że Tomek zdradził mu jakieś tajne sposoby na opanowanie. Mogą się one przydać naszym graczom podczas skreślania liczb, bo to może być stresujące.
A celnie skreślając liczby w ekstra pensji można wygrać pensję na długie lata. Nawet pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Zapraszam na losowanie. To jest ten moment, celujemy i losujemy pięć liczb z trzydziestu pięciu i jedną liczbę z czterech. dwa, osiemnaście, dwadzieścia sześć, sześć, osiem. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra pensji jest liczba trzy. Dopłacając złotówkę do zakładu ekstra pensji można oddać drugi strzał i zgarnąć wygraną w ekstra premii, a do zdobycia jest sto tysięcy złotych od ręki. Startujemy ekstra premię, losujemy pięć liczb z trzydziestu pięciu i jedną liczbę z czterech. jeden, dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia dwa, cztery. Ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra premii jest liczba trzy.
Wszystkie wygrane są bardzo miłe, ale są takie, które cieszą bardziej niż inne. Zostać Lotto milionerem to jak zdobyć złoty medal.
A tym razem ten złoty medal może być wart ponad dwadzieścia jeden milionów siedemset tysięcy złotych.
Sporo, a gracze Lotto Plus mają szansę na zdobycie miliona złotych. Powodzenia. Zapraszam na losowanie sześciu liczb z czterdziestu dziewięciu w Lotto oraz w Lotto Plus. dwadzieścia osiem, trzydzieści sześć, trzydzieści, trzydzieści dwa, czterdzieści, czterdzieści osiem. A teraz zapraszam na Lotto Plus. trzydzieści pięć, cztery, czterdzieści siedem, czterdzieści, siedemnaście, dziewięć.
Mamy nadzieję, że dzisiejsze, dzięki dzisiejszym losowaniom wielu naszych graczy poczuło radość wygrywania.
Wylosowane liczby można sprawdzić w każdej chwili na stronie lotto kropka p l.
Przypominamy, że zaraz po programie na YouTubie na kanale Lotto Radość Wygrywania będzie można obejrzeć rozmowę Conrado Moreno z Tomaszem Bartnikiem, strzelcem sportowym i reprezentantem Polski. Serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy też na kolejne losowanie już jutro, które poprowadzi właśnie Konrad.
Dobranoc.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, marzenia stają się rzeczywistością. Korzystasz z życia i nie martwisz się o przyszłość najbliższych. Teraz do wygrania sto osiemdziesiąt milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.